Cześć! No to pora na kolejne zabaweczki. Dzisiaj mam dla Was coś wyjątkowego, coś, co pokażę Wam zabawę w sypialni z innej strony. Będziemy dzisiaj mówić o tajemnicy, słuchajcie. Część z Was na pewno już czytała mój ostatni ebook, 52 przepisy na zabawę w sypialni. Mówię tam o tym, piszę tam o tym, że czasami miłość zabija pożądanie, że taka bliskość, rutyna, intymność nie zawsze dobrze się przekłada na pożądanie i na ten satysfakcjonujący seks. Po prostu, kiedy jest bezpiecznie, to nie ma tego elementu tajemniczości, tego elementu nowości i w tej sypialni no wszystko jest fajnie, macie dobry, ciepły, fajny seks, ale brakuje czasami tej iskry, tego ognia. I to, co chcę Wam dzisiaj pokazać, to coś, co pomoże Wam ten ogień wskrzesić, a na pewno pomoże Wam odkrywać tajemnice wspólnie. Co ja dzisiaj dla Was mam? Takie oto serduszko. Słuchajcie, zamiarem <laughs> autorów tego projektu było, żeby były 14 dni z różnymi przyjemnościami. Ja bym Wam powiedziała, że niekoniecznie musi to być 14 dni. Możecie sobie podzielić to i na przykład sobie w jedną sobotę czy w jedną niedzielę wyciągnąć 3 zabawki, w kolejną 3 zabawki, ale nie wiecie, co tutaj jest i co możecie wyciągnąć. To, co ja dzisiaj zrobię, to też oczywiście nie pokażę Wam wszystkiego, co jest w środku. Wezmę przypadkowe 3 zabawki, otworzę, żebyście mieli wyobrażenie, z czym możecie się tutaj zabawić, <laughs> co Was czeka. Dobra. Ok. Więc zobaczcie. Możecie sobie wybrać. Co bym tu wybrała? Dobra. Ja sobie zacznę od trójeczki. Lubię trójeczkę od zawsze. I zobaczmy, co się kryje pod trójeczką. Tadam! Okej. Co my tutaj mamy? Tu. Czyli pod trójeczką mamy lubrykację. Ekstra nawilżenie. Czy to my mamy w jakimś specjalnym smaku? Tu. Dobra, mamy skład. Smaku jakiegoś ekstra nie widzę. Natomiast na pewno zapewni Wam to ciekawszy poślizg, <laughs> ciekawszą zabawę. I możecie, jeżeli nigdy nie potrzebowaliście lubrykacji, zobaczyć, jak to jest z lubrykacją. Ja zawsze mówię, że jeżeli używacie jakichkolwiek zabawek, to lubrykacja jest absolutnie niezbędna. Dobra. Dobra, co jeszcze możemy ciekawego? Jeżeli była trójeczka, to jedyneczka. Dobra. Perełeczki.
Ha! Dobra. <laughs> Możemy mieć super stringi z perełkami w miejscu intymnym. Możemy założyć sobie po prostu na pas i z boku dać perełeczki. W każdym razie będzie to element kuszący stroju. Możecie do tego dołożyć sobie całą historię, czy stworzyć jakąś fajną zabawę. Co jeszcze? Dobra, obiecałam Wam, że 3 otworzę. No i co? O, najmniejsza jest 13. Jak była jedynka, trójka, to 13. A, dobra, coś, co ja bardzo osobiście lubię. O czym pisałam Wam również w e-booku. Ale słuchajcie, wyciągnąć to nie jest wcale tak prosto. Zobaczcie. Tutaj jest genialna kość do gry, która pokazuje Wam, w jakich pozycjach możecie się kochać, jak się możecie bawić. I nie tak jak na klasycznej kości, tutaj macie dużo więcej pozycji do przetestowania czy do zabawy. Po co takie zabawki? Bo wprowadzają tajemniczość, tak? Czyli jeżeli sobie założycie, że to jest Wasz wieczór, <laughs> to zobaczcie, możecie sobie podzielić na 3, na 4 wieczory i nie wiecie, co będzie. I teraz <laughs> przy użyciu perełkowych stringów, lubrykacji i kosteczki możemy sobie stworzyć swoją własną grę i pomyśleć, jak te 3 elementy wykorzystać w ten świetny wieczór. Co kryją pozostałe cyferki? <laughs> Nie wie nikt. Dowiecie się tylko wtedy, kiedy zaczniecie się wspólnie bawić i zastanowicie się, jak możecie kolejne zabawki, kolejne odkrycia wykorzystać we dwoje. Słuchajcie, pamiętajcie, że w seksie ogranicza Was tylko Wasza wyobraźnia, a tutaj macie już jakby jakiś element gry, coś możecie zacząć tworzyć, budować, więc jakaś podpowiedź jest, a co z tego wieczoru wyjdzie, to już zależy tylko od Was. Jedno jest pewne, <laughs> nie będzie to standardowy wieczór, ponieważ pojawi się coś nowego. A to, że Wy nie wiecie, co się pojawi, spowoduje, że będą w Was emocje. Wytworzy się dopamina, będziecie czekali na ten wieczór, będziecie czekali na kolejne wieczory po to, żeby zobaczyć, co jest dalej. I możecie zrobić tak, że do każdego wspólnego wieczoru z serduszkiem albo dokładacie wcześniejsze zabawki, <laughs> albo je odkładacie na bok, bawicie się trzema nowymi, a na przykład na koniec, kiedy już wszystkie pozycje uda Wam się otworzyć, bawicie się wszystkim, co znaleźliście. To zależy tylko od Was. Możecie również, tak jak sugerują autorzy, mieć 14 fajnych dni z seksem i za każdym razem otwierać Tylko jedną cyferkę. Dla mnie jeden to tak trochę za mało. Więc słuchajcie, życzę Wam genialnej zabawy w odkrywaniu przyjemności i w tym, żeby te wieczory były jak najbardziej seksowne i jak najbardziej Wasze. I pamiętajcie, słuchajcie, o dobrej zabawie. Seks to zabawa. Seksem się bawimy, <laughs> cieszymy się. Tam nie ma miejsca na bycie poważnym, na to, żeby wszystko było idealnie. Nie, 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 nie. To jest, słuchajcie, plac zabaw. To jest improwizacja, to jest dobra zabawa i to jesteście Wy we dwoje i czas wspólny, który dla siebie macie. Więc polecam Wam bardzo serdecznie. Jak widzieliście, sama byłam zdziwiona, co jest w środku. Resztę otworzę już z moim mężem. Przyjemnego wieczoru, dnia, czy kiedy to oglądacie. Buziaki, pa pa!